Działalność punktu nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej w Chojnie od 1 lutego zostaje zawieszona. Powodem jest ekonomia i rosnące koszty związane z funkcjonowaniem punktu. Nocną i świąteczną opiekę w Chojnie prowadził szpital w Dębnie. Próbowano znaleźć inny podmiot, który podjąłby się tego zadania. Prezes szpitala w Gryfinie wyliczył, że przejęcie punktu wygenerowałoby stratę w wysokości około ćwierć miliona złotych. Pacjenci z południa powiatu gryfińskiego poza godzinami pracy podstawowej opieki zdrowotnej muszą szukać pomocy w Gryfinie, Dębnie lub Szczecinie. W sprawę zaangażował się pochodzący z naszego regionu poseł Prawa i Sprawiedliwości Czesław Hoc.
Panie redaktorze, no tak jak pan redaktor napisał, jest dalej to jasne światełko, więc oczywiście mogę na początku powiedzieć, że to nasz święty obowiązek, jeśli chodzi o samorządowców, organizatorów służby zdrowia, czy też polityków, by zapewnić poczucie bezpieczeństwa zdrowotnego obywateli, w tym mieszkańców Chojny, a więc nocna świąteczna opieka zdrowotna w Chojnie no, jest teraz na tapecie wszystkich naszych samorządowców i też organizatorów służby zdrowia. Powiem tylko tyle, że w czwartek o godzinie 12 spotyka się pan dyrektor Łukasz Dąbek, dyrektor szpitala w Gryfinie, z panem dyrektorem Wojewódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, panem Pawłem Kurzakiem, a więc będą opracowywać strategię i metodologię działań, by skonkretyzować i by naprawdę nocna świąteczna opieka zdrowotna w Chojnie powróciła i była jakby faktem. Oczywiście zaangażował się też pan starosta gryfiński Wojciech Konarski, chociaż jest na urlopie, pani burmistrz Rawecka Barbara. No i oczywiście również będę też z panem dyrektorem Romanem Pałką z Wojewódzkiej Stacja Pogotowia Ratunkowego, a więc wszystkie podmioty szczerze, w sposób bardzo, powiedziałbym, aktywny i taki z serca chcą pomóc. Natomiast pewna bariera i główna bariera to jest kadra medyczna. Zdajemy sobie sprawę, że no, kadra medyczna jest no, bardzo uszczuplona i jest bardzo wymagająca, bym powiedział, ale nie patrzymy na koszty. Dla nas ważna jest misja i służba, no i zapewnienie tej opieki zdrowotnej dla mieszkańców Chojny i całej Chojny.